Siedmiu widzów kanału, fani różnych klubów, których połączył zakup naszej autorskiej gry Kickards. Dziś zmierzą się w turnieju, którego zwycięzca powalczy ze mną o możliwość zadecydowania o wrzutce na mojego Instagrama, więc stawka jest naprawdę wysoka. Dobra wiadomość jest taka, że wy również możecie wygrać udział w nagraniu odcinka z Kickards i nagrać ze mną partię 1 na 1 na waszym boisku.
Żeby wziąć udział w konkursie i wygrać nagrywkę, że przyjeżdżam do Was na boisko, macie czas do Czarnego Piątku w listopadzie na zakup gry i wysłanie maila. Schemat tego maila macie w opisie, co tam podać, skąd jesteście, ile macie lat, dlaczego to Was mam wybrać. I dzisiaj z chłopakami gramy wspólny odcinek, nieindywidualny. Każdy z nich będzie dobierał jedną kartę losową, losowy strzał, losowa karta zdarzenia. Nie wiadomo, czego się spodziewać, a wygrać może tylko jeden. Pierwszy ogień, otwierasz stawkę tego turnieju. Jest trema, jest napięcie.
Jak przed każdym turniejem takiej stawki.
<laughs> Skąd przyjechałeś?
Z Płocka.
Wybierz sobie kartę zawodnika, obojętnie z której drużyny. Słuchajcie, jest nieźle, jest Rivelson, jest dobra tabela strzałów. Jest to pomocnik, więc możesz dwa razy, bo ma gwiazdkę, przerzucić kartę zdarzenia. Losujesz pozycję strzałów tak jak trzeba, ale oddajesz strzał z powietrza.
Dobra.
Jest? Bierzemy to?
Działamy. No.
Dobra, w takim razie rzucaj, z jakiej pozycji oddamy ten strzał.
Nieźle. 4, right i strzał przed pole.
To jest takie otwarcie odcinka, jakiego nikt się w zasadzie nie spodziewał. Gratulacje, przechodzisz do następnej rundy. Skąd przyjechałeś?
Z Katowic przyjechałem.
Z Katowic. Kawałek miałeś po takim trudnym weekendzie.
No, tak wyszło. I know that feeling, bro.
<laughs> Dokładnie, możemy sobie podać rękę. Zobaczymy, czy dołączysz do kolejnej osoby, która przyjdzie do kolejnej rundy. Wybierz sobie zawodnika.
<laughs> Dobrze. Right forward.
Daniel Rockham to jest trochę tak stylizowany na Beckhama, więc do United pasuje. Będziesz mógł, to jest napastnik, przerzucić kostkę na tabeli strzałów, ale jesteś skazany na to, co wyciągniesz w karcie zdarzenia.
Jak najbardziej. No dobra.
Dobra, czyli to nie ma wpływu na twoją akcję. Normalnie możesz wykonać strzał. 6, to chyba nie musisz przebijać. Możesz oddać 3 strzały z przedpola, z prawej strony boiska, aż do momentu strzelenia bramek.
Okej.
Czyli masz sporo szans, żeby to wpadło.
Trzeba to wykorzystać.
Lecimy. Tak jest. Na razie 100% jest skuteczność. Drugi zawodnik wchodzi od razu do drugiej rundy. Ale powiem szczerze, boję się tych strzałów. Oby nie miał niczego z przedpola, ze środka, bo dramat. I razem ze mną jedyna osoba, którą już miałem okazję wcześniej poznać, czyli Pawcio, założyciel Discorda footrollowego.
Dokładnie.
Tak jest. Link oczywiście macie w opisie, tam gdzieś. Słuchaj, Pawcio, losuj zawodnika. Zobaczymy, co tobie się trafi. Neil Shiroy, dobra karta, jest napastnik.
Bardzo dobra.
Powiem ci, może być grubo, tylko co będzie w karcie zdarzenia?
No, palony.
Spalony. Musisz rzucić kostką. Zobaczymy, co się stanie. Na 1-2 nie oddasz strzału, to nie jest dobra wiadomość. Uwaga.
Piątka.
Sam na sam, o mój Boże.
Sam na sam.
Póki co to jadą ze mną po prostu bezlitośnie.
Udało się.
No ale dobra, jeszcze trzeba to wykorzystać. Co ja mogę powiedzieć? Na razie to ta pierwsza runda to jest wolny ticket dla każdego. Powiedział przed chwilą, że teraz moja seria wpuszczonych bramek się skończy. Skąd ten brak wiary?
Skąd ten brak wiary? Dlatego, że po pierwsze jestem z klubu Janusz FC, nie ma takiego klubu, jest fikcyjny oczywiście, ale mój poziom jest bardzo niski, to po pierwsze, po drugie United, po trzecie Liga Europy, więc w sumie bonusy to jest -3, słuchaj, jeżeli chodzi o kostkę.
Zobaczymy jeszcze, co tu się wydarzy. Wiesz, możesz mieć karnego, wtedy będzie spoko, ale jak strzał z dystansu...
Nie, nie będzie spoko, ci mówię od razu, że nie będzie.
Jest obrońca!
Mówiłem, mówiłem.
Spróbujmy w takim razie kartę zdarzenia, może jeszcze tu coś ciekawego będzie.
W imię Ole Gunnara Solskjaera.
No tak, niestety nie będzie to miało wpływu na tę grę, po prostu rzuć w takim razie kością na tej tabeli.
Przepraszam. Sorry.
Już ma gola jednego zdobył. Piąteczka.
Dwa kontakty.
Dwa kontakty i strzał z lewego pola.
No to stary, to twoja twarz jest ewidentnie dla mnie szczęśliwa.
Moja twarz brzmi znajomo. W końcu! W końcu coś się udało. Brawo. Mamy Kulersa, siemanko.
Siemanko, mamy tutaj konflikt interesów, bo ja muszę strzelić, ty musisz obronić, więc...
No jest. Dokładnie, powiem Ci szczerze, że konfliktu interesów nie mamy, przynajmniej jeżeli chodzi o kibicowanie. Jesteś fanem Koemana dużym?
Nie.
Oj, no to w sumie zgadzamy się. Jako jedyna osoba przyjechałeś z Warszawy, grasz u siebie. Dobieraj kartę. No nie możesz zawieść w takim razie, presję mu nakładam. Obrońca, no.
Będzie ciężko, będzie ciężko.
Będzie ciężko, ale jest szansa na sam na sam, więc nawet na szóstce nie jest źle.
Z moim szczęściem.
Najpierw karta zdarzenia. Spalony. To, co już było, możesz mieć to sam na sam na 5-6, ale na 1-2 w ogóle nie oddał strzału. Czyżby klątwa Barcelony?
Nie.
4, czyli sprawdzasz na tabeli strzałów czwóreczkę.
Dobrze.
Z ruchomej piłki z dystansu ze środka.
Z ruchomej piłki.
Uuu, z dystansu jeszcze nie było dzisiaj. No dobra, fanowi Barcelony się nie udało, ale teraz mam podwójną motywację, żeby cię zatrzymać.
No cóż, nie udało się w weekend, to teraz się uda.
<laughs> No cóż, nie udało się. Poprawię sobie w grze na boisku. Skąd przyjechałeś?
Z Wrocławia.
No to kawałek miałeś, wypadałoby. No głupio byłoby, jakby czerwona kartka, co? W pierwszej piątce.
<laughs> To było głupio.
Nic nie ustawiał.
Albo spalony, ale wiesz, mam presję, bo byłem na tym live'ie, byłem MVP, to teraz muszę to podtrzymać.
Tak, jest presja.
To jest ważna rzecz.
Ja też tak myślę, że ludzie myślą, że oczekują od ciebie teraz dużo. Ciągnij zawodnika, zobaczymy, co tutaj będzie.
O, czy...
Hernan Szawon.
<laughs> Nie znam typa.
<laughs> Nie znam człowieka.
<laughs> Się muszę zamienić koszulkami.
I dwa razy możesz przeciągać kartę zdarzenia, więc no, czerwonej kartki raczej nie będzie w takim razie.
Okej. Dobra.
To bierzemy pierwszą. Co tu mamy?
Kiks obrońcy, o mój Boże.
Kiks obrońcy.
Możesz skorzystać z tej tabeli strzałów i ona jest lepsza.
Mhm. Dobra, to biorę to, nie będę kombinował.
Możesz też mieć sam na sam na 5-6.
No i co? <laughs> Jak w weekend, boli.
Patrzcie, to jest właśnie to. Fan Barcelony z dystansu, fan Realu sam na sam. Sędziowie, La Liga.
Perez posmarował.
Łatwo poszło. To było po prostu do przewidzenia. Fan Napoli, ale sezon wam się szykuje, powiem ci.
Mam nadzieję, że wrócimy na passę zwycięstw. Mecz z Romą.
Właśnie przez to, że to powiedziałem, zniszczyłem wam wszystko.
<laughs> Klątwa rzucona.
<laughs> Tak jest.
Koniec.
Od kiedy jesteś fanem Napoli? Jak tam potrafili właśnie...
6 lat?
Okej, super.
Od 6.
No to na razie zapowiada się dobrze, nic nie mówię, nie rzucam klątwy. Sprawdź, kim będziesz strzelał. No, obrońca. To dokładnie.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczmy kartę zdarzenia, tu jeszcze może być coś dobrego.
Podaj tę piłkę.
Czyli nie losujesz pozycji strzału, strzelasz dwa kontakty i strzał sprzed pola.
Przed pola.
Nieźle. Witamy w drugiej rundzie. Paru zawodników już poszło, kilku napastników już w talii nie ma. Ale co, odpocząłeś?
Odpocząłem, zobaczymy, czy się poszczęści przy losowaniu.
Sprawdźmy tego zawodnika. No Boże, dobry, super, super los, naprawdę. Masz trzygwiazdkowego pomocnika. 4 razy możesz przelosowywać karty zdarzenia, więc możesz dobrać 3 karty zdarzenia i rozpatrzyć jedną z nich.
Trzy karty zdarzeń.
To chyba jest niezłe. Zeszła.
Czyli mam tak, zeszła.
Szansa na kontrę. I wspierający.
I wspierający.
Żadna z tych kart nic ci tak naprawdę nie da.
To losujemy z tabeli strzału.
Taki los. Tak jest.
No niespecjalnie. Z ruchomej piłki przed pole.
Przed pola. No nie jest źle, nie jest źle, powiem ci. Jaka egzekucja w ogóle, nie. No dobra. Ja się modlę, żeby to nie było nic z bliska, <laughs> bo nie będzie z czego zbierać później.
No. W tej rundzie się raczej nie poszczęści aż tak bardzo, ale zobaczymy.
No jest to obrońca, ale możesz mieć nawet sam na sam w teorii.
No, zobaczymy.
Dobrze naszła, możesz dodać lub podjąć jeden od wyniku rzutu kostką.
Okej. No to już jest dobrze.
No to już jest dobrze.
Aj.
4.
To zrobimy z ruchomej.
Dobra.
Zostawimy czwóreczkę.
No, panie Atletico, kolega z Realu jeszcze ma swój strzał przed sobą, więc no, żeby utrzymać obie drużyny z Madrytu, musi ci się poszczęścić.
Tutaj moim celem jest bycie najlepszą drużyną z Madrytu, ale najwyżej pójdziemy po Intertoto z chłopakami z Manchesteru.
Zawsze jest to jakieś rozwiązanie. Sprawdź, kim będziesz strzelał.
No i środkowy pomocnik.
Pomocnik, to jest nie najgorsze. Możesz raz przeciągnąć kartę zdarzenia, więc może ci to uratować przed ewentualną spalony.
Palony znowu. Znowu.
Masz coś, ten Suarez nie wyczuwa tej linii spalonego. Saul, przepraszam.
Teraz
To co, zostawiasz czy zmieniasz?
zostawiam. No wiadomo, jakby spadło.
Dobra. Zaliczamy, czyli wypuszczenie i strzał.
Z pola.
Tak. Typowy Saul. Presja jest, bo dwójka już jest w finale, zawodnik z Atletico.
Rośnie, rośnie. Atletico w finałach przegrywa, więc trzeba dojść do finału i wygrać z nimi.
To akurat tak, tylko czy wejdziesz do finału? Sprawdźmy to. To jest to, mogło być lepiej, jest to obrońca.
Mogło być lepiej.
Ale zobaczmy, może w karcie zdarzenia coś dobrego cię spotka.
Super. Chociaż w sumie...
Kontuzja, czyli zmieniasz tego, dobierasz następnego i dodajesz mu +1 na tabeli strzału, czyli nie jest źle.
No dobra, czyli tego odkładam.
Tak jest. Kiko. I +1 na tej tabeli.
W sumie tak.
Masz farta, bo jedynka nie wypadnie. A tak to już byłoby po zawodach.
A, dobrze. No tak, tak. Dobra, to lecimy.
Kiko, Kaka, to nawet pasuje. Uwaga. No właśnie masz farta. Bo byś miał już kontuzję, a wpada z pierwszej piłki sprzed pola, z prawej strony.
Tak. I co teraz? I to już pada dwójka. Pierwsza piłka przez pola.
Ja tu już mówię, że to ostatni zawodnik, to jeszcze czarny koń, nikt na polu nie docenia, a tu zaraz może być, kurde.
Nie, może jest szansa na jakieś trofeum.
Jest szansa w tym sezonie, nawet nie tylko tutaj. Dobra, zobaczmy, jakiego zawodnika będziesz miał.
A tak.
Pirlaggio, no Liga Włoska, 4 razy możesz przeciągać kartę zdarzenia, więc moim zdaniem to jest dobre.
Czwóreczka. Dwa kontakty, strzał z dystansu. Kurde, ten napastnik taki ci powiem.
Tylko piątka, szóstka. No bo to jest pomocnik, widzisz, on wszystko tutaj z dystansu, sprzed pola.
Wezmę.
A tutaj fan Realu mówi, że Atletico może wygrać pierwszy finał w historii, ale chyba nie masz zamiaru do tego dopuścić, co?
Są emocje, mam nadzieję, że się uda.
Dobra. Sprawdźmy ważne, jaki to będzie zawodnik.
Atak midfielder.
Nieźle, masz 3 przerzut, 3 razy możesz dociągać kartę zdarzenia. Już jesteś w dobrej sytuacji.
Parada 2-0.
Parada. No jak wygram challenge z tobą, to będziesz musiał uderzać gorszą nogą na bramkę.
Spróbujmy.
Robimy to, robimy challenge bramkarski w takim razie, jedziemy.
Słuchaj, jako bramkarz poległem w konkurencji rzucania piłki do bramki, więc to już, ja wiem, już w komentarzach jest milion razy, bierz bramkarza, bierz bramkarza. Przepraszam, ostatni raz liczyłem, że mam talent. <laughs> Rzucaj, zobaczymy, skąd strzelisz. Uuu.
Piąteczka.
Rzut wolny sprzed pola ze środka, czyli stojąca piłka przed polem ze środka. No jest to dobra pozycja. Lecimy. Obroniłem coś, co prawda jest we mnie leciało. Jest stresik, jak 93.
Jest stresik.
minuta w prowadzonym finale Ligi Mistrzów na przykład.
No tak, dokładnie, dokładnie.
Rzut rożny dla rywala. Masz szansę dokonać historii, wygrać Atletico finał.
Jasne.
Zrób to.
Środkowy obrońca, czyli no nie jest wybitnie.
Ups. No dobra, ale zobacz, na szóstce jest sam na sam.
Ale sam na sam za szóstkę.
Poza tym zobaczmy, co będzie w karcie zdarzenia.
A no tak, karta zdarzenia. Szansa na kontrę, jeśli twój rywal w poprzedniej turze nie zdobył bramki.
Nie zdobył bramki, więc dodajesz 2 do wyniku rzutu kostką.
O.
Masz farta. Tylko że jeżeli nie strzelisz bramki, to później on sobie doda 2 do wyniku rzutu kostką, więc...
O. Okej, no bierzemy. Ryzyko. Ryzyko, teraz walimy czwórkę.
Czwórka, piątka, szóstka i masz sam na sam.
Oj.
2.
Czyli plus 2.
2 plus 2.
4. Uderz jeden raz z punktu rzutu karnego w słupek. Jeśli uda ci się trafić, to oddajesz strzał z rzutu wolnego ze środka przed pola, a jak ci się nie uda, to nie uda trafić w słupek, to strzelasz z pozycji pierwszej tabeli strzału.
Przyjęcie strzału z dystansu.
O Jezus Maria.
Czyli musisz trafić słupek.
No.
<laughs> Dogrywkę zrobimy taką, że dobieracie kartę, ja wam ją dobieram, ja wam losuję strzał, obaj oddajecie z tej samej pozycji, żeby było sprawiedliwie.
Jasne. Jasne.
Pasuje?
Okej.
No to uwaga. Nie podoba mi się, ja mam prawo zmieniać. Ronaldo.
Ronaldo. A czemu Ronaldo, a nie Torres dla kibica Barcelony?
Rzut karny, panowie.
Gra nerwów.
Rzuty karne.
Powodzenia.
Tak blisko Atletico to już w ogóle bliżej nie będzie. Wisła Płock nie składa bramki.
To już było takie, powiedziałbym, ciężkie do ujęcia. Bramkarz Wisły Płock robił co mógł, leciał pod słupek, ale boczna siatka idealnie wykonane. To może trochę potrwać. Panowie, chcecie jakąś pizzę skoczyć, to śmiało.
Mamy to.
No i proszę, jedyny tutaj zawodnik, który przyjechał, mówił, że w zasadzie to nikomu nie kibicuje, lubi po piłce posłuchać, wygrał sobie cykl turniejek <laughs> i teraz jeszcze możesz wygrać potyczkę ze mną, dobierzemy kartę waru, mamy jakiś piłkarski challenge. Jak wygrasz, to decydujesz w granicach rozsądku o tym, co wrzucić do mnie na Instagrama.
Już mam pewny pomysł.
O mój Boże, a ja już się boję. Dobra, ten challenge to crossbar challenge, klasycznie. Po 5 strzałów z linii pola karnego, kto więcej trafi w poprzeczkę, wygrywa. Dziękuję bardzo, powiem wam szczerze, uratował mi życie, bo tamci wszyscy szydercy już planowali, tu całujesz herb Realu na Instagramie, tu przesuwne, tu filmik, śpiewasz hymn. Powiem szczerze, nigdy mi nie zależało na zwycięstwie w Crossbar Challenge tak bardzo jak dzisiaj.
Brawo, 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 brawo.
Fantastyczne nagrywki, super, super ludzie, super ekipa. Wy jesteście zwycięzcami konkursu Kickards, ale uwaga, przypominam, każdy z was, wy również możecie nadal wygrać opcję, że dojadę do 5 osób, które już mają zakupiony Kickards, wyślą maila, szczegóły konkursu macie w opisie, link do sklepu również oczywiście, to jest podstawa, więc jeszcze możemy się panowie spotkać. No, przewidywania przed odcinkiem dotyczące Atletico sprawdziły się w 100%, ale że spośród United, no to jeszcze było wiadomo, ale <laughs> był Real, było Napoli, a reprezentant Wisły Płock.
O, ty cholero, ty cholero!
No co, nie jesteśmy dziadami, no.
Jesteśmy dziadami, dokładnie. Jesteśmy dziadami.
Ja uratowałem przynajmniej swojego Instagrama, tyle dobrze, więc zdjęcie na Instagramie będzie nasze wspólne, żadnego całowania herbu Realu, nie. Dzięki, widzimy się w kolejnych odcinkach, do zobaczenia.
Footroll, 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 la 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 la, footroll!